Cześć wszystkim, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dziś mamy dla Was mistrzów wielkiego wyjścia.
Tak, czyli produkty, które zabieramy ze sobą lub które, nie wiem, stosujemy, jeżeli wychodzimy, nie wiem, na randkę, do kina z naszą sympatią, na imprezę, na wesele.
Jakieś takie wyjścia, wiecie, typu też na wesela, takie jakieś chrzciny, komunia, jakaś impreza, takie wyjścia, gdzie chcemy, wiecie, wyglądać jak gwiazdy rozgwiazdy, żebyśmy tak najładniejsze były na parkiecie i co wtedy robimy, w co wtedy się ubieramy i zaraz się wszystkiego dowiecie o tym.
Tak. Tak.
Zaczniemy może od sukienek. Może nie wszyscy lubią chodzić w sukienkach, ale jednak jak się już idzie na jakąś taką imprezę, uroczystość elegancką, mniej elegancką, warto wtedy nałożyć jakąś sukienkę.
Tak.
Ja wiem, że mogą być zwolennicy sukienek albo osoby, które nienawidzą sukienki, ale czasami jak się nałoży tą sukienkę, to kobieta po prostu, wiecie, jest taka elegancka, seksowna, z klasą. Ja mam w swojej szafie dwie sukienki, które są moimi najfajniejszymi sukienkami i zawsze je zakładam. Jeżeli idziemy gdzieś z dziewczynami na imprezę, zawsze wtedy się sprawdza mała czarna i mam taką jedną sukienkę, którą mam już tu od kilku lat, może od 2 czy 3 lat. Jest to mała czarna z River Island. Ja ją zawsze nakładam, kiedy nie wiem, w co mam się ubrać, albo wiem, że mała czarna będzie najlepszym rozwiązaniem, albo nie wiem.
No jakąś seksowną randkę, coś takiego, bo ona też jest tak.
Coś w tym stylu. To jest moja jedyna czarna, mała czarna, ulubiona i ja zawsze w niej chodzę, jak gdzieś idziemy na jakąś taką imprezę. A jeżeli chodzi o jakieś takie bardziej eleganckie spotkania typu rodzinne, jakieś komunia, chrzciny, wesela, ja mam jedną sukienkę z Simple, ja ją kupiłam ogólnie z zamiarem pojechania na Fashion Week i powiem Wam, że ja w tej sukience obskoczyłam wszystkie najważniejsze imprezy rodzinne, jak takie imprezy typu wesela w rodzinie Marcina. Ja w tej sukience może już byłam gdzieś, nie wiem, z 10 razy, naprawdę, bo ona nie należała do najtańszej, ona kosztowała coś około 500 zł. Nie była wtedy najtańsza, ale stwierdziłam, że kupię sobie jedną i tak naprawdę w tych wszystkich uroczystościach, w których ja byłam i po których miałam sobie kupić nową sukienkę, to tak naprawdę mam tylko jedną i ja w niej chodzę zawsze.
Mhm. Sporo. I zawsze w niej chodzisz, nie?
I teraz w tym roku szykuje mi się kolejna komunia i kolejne chrzciny i też idę w tej sukience, bo jest naprawdę bardzo ładna, ona jest taką literę A, więc jeżeli się nawet najem i troszkę mi tak brzuszek taki wyskoczy, taki delikatny, nic nie widać, świetnie kamufluje, ona jest w kolano. Także też jest taka elegancka, z klasą, strasznie mi się podoba i naprawdę bardzo lubię w niej chodzić.
Ja mam sukienek ostatnio trochę więcej w swojej szafie, ale wybrałam taką jedną w sumie, którą lubię najbardziej w kolorze pomarańczowym. Z takim fasonem z kieszeniami, ona jest dosyć krótka i to jest kolor taki mocno pomarańczowy, nie do końca czerwony. Fason luźny, tutaj przy brzuchu ona tak fajnie się marszczy, jest krótka przed kolano. Zresztą wrzucę Wam zdjęcie, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda na sylwetce. Kupiłam ją chyba nawet wtedy na wyprzedażach z Mango. Ja jeżeli chodzi o sukienki, takie klasyczne, proste fasony zawsze kupuję w Mango.
Tak.
Zawsze się sprawdzają, ładnie wygląda do opalenizny.
Tak naprawdę wystarczą jakieś fajne szpilki i no i to wszystko. Także jeżeli chodzi o ulubioną sukienkę na wielkie wyjście, to zdecydowanie ta z Mango pomarańczowa. Okej, idąc za ciosem, jeżeli chodzi o ubrania, dodatki, będziemy mówić teraz o butach, o takich parach wiązanych, bo te buty są chyba w miarę świeże, nie? One są z tamtego roku.
Tak, z tamtego roku, no.
Ja kupiłam sobie te buty na chrzciny, pamiętam wtedy, do białej sukienki.
Ja je kupiłam chyba przed jakimś, kiedy, a my byłyśmy na jakimś pokazie mody, tak? Jechałyśmy na pokaz mody jakiś i ja miałam biało-czarną sukienkę i beżowe buty.
Tak.
Te beżowe buty nie do końca mi pasowały, wstąpiłyśmy szybko do Zary, kupiłam sobie te czarne. I tak naprawdę właśnie ona mi bardzo często noszę te buty do tej małej czarnej, do tej sukienki z River Island.
Mhm.
Jeżeli chodzi o tamte inne, te takie, to simple, to mam takie beżowe, ze Stradivariusa, takie nasze stare, stare. One są już mega ściłane i w tym sezonie muszę sobie kupić kolejną parę takich delikatnych sandałek beżowych, bo one zawsze się sprawdzają i to wszystkie pasują.
Tak, klasyczne, takie najzwyklejsze, nie?
Mhm.
Ale jeżeli chodzi o te buty, nie są, te moje są ze Stradivariusa, może powiem na początku. Kupiłam je chyba coś za, nie wiem, już nie pamiętam, one są chyba z tamtego roku, więc troszeczkę, no już jakiś czas temu. Wiązane są aż do kostki, bo one jak zasznurujecie, to one już aż sięgają gdzieś tak do początku kostki. Nie są butami najwygodniejszymi, aczkolwiek ja jeszcze na szpilkach żadnych nie czułam się jakoś super wygodnie, nie jestem osobą szpilkową, więc też nie mam za dużo do powiedzenia w tym temacie. Ale jeżeli chodzi o wielkie wyjście, gdzie trzeba szpilki założyć, bo czasami może no nie ma potrzeby, no ale czasem są takie okazje, że te szpilki trzeba.
No ale tak się nałożyć nawet na jakieś wesele, to wypadałoby nałożyć do kościoła, tam na pierwsze wejście, ewentualnie potem zmienić sobie na balet.
Dokładnie. Są beżowe, czyli w kolorze takiej skóry, pasują do praktycznie każdego koloru, można nosić do bieli, do tej pomarańczowej sukienki, o której wspomniałam, do czarnej. Nie są najwygodniejsze, ale bardzo efektownie wyglądają. Kilka godzin jestem w stanie w nich wytrzymać.
Wytrzymać.
Nie miałam za bardzo wyboru, bo powiem Wam szczerze, że oprócz strasznie ściułanych sandałków na szpilce, to są moje jedyne buty na obcasie. Więc nie mam dużego doświadczenia.
Takich, w sensie takich dobrze wyglądających i nadających się.
Tak, dokładnie, bo te jeszcze są, jak widzicie, tutaj nie mają zniszczonych obcasów, są takie w miarę, więc jak będę miała jakąś okazję szpilkową, to zdecydowanie je założę, bo wyglądają pięknie. No a że nie są najwygodniejsze, no to co poradzę. Po prostu może nie jestem stworzona do szpilek.
Życie. Nie, bo moje są z Zary, tak jak mówiłam wcześniej, kupiłam je przez przypadek, jak jechałyśmy na pokaz. Ja chodzę właśnie, tak jak mówiłam wcześniej, do tej czarnej sukienki. Nie chodzę też w nich często, dlatego że trochę skracają mi nogi. Dlatego teraz jednak wolę takie szpilki w kolorze nude i jak będę właśnie szła na wesele czy na chrzciny, do tej sukienki będę musiała to kupić sobie coś delikatniejszego. Ale na imprezę, no jakoś tam, jak idziemy z dziewczynami na jakieś wyjście, babskie, zakładam zawsze te buty.
Bardzo ładnie na nogi. No co?
Nie są jakieś mega niewygodne, ale też nie są jakieś mega wygodne, są takie przeciętne, także Z 5-6 godzin na imprezie wytrzyma.
Ja powiem troszeczkę o kosmetycznej stronie takiego wielkiego wyjścia. Fixer, spray fiksujący z firmy Kryolan, z firmy wizażowej, takiej charakteryzatorskiej. Ja ten spray, to jest chyba moje drugie lub trzecie opakowanie. Uwielbiam ten fixer, to jest najlepszy utrwalacz do makijażu, jaki używałam. Po tym fikserze utrzyma Wam się całą noc, cokolwiek na buzi macie, czy to jest podkład tani, czy drogi, naprawdę przedłuża trwałość makijażu i czasami nawet ja jak mam wyjście jakieś ważne i chcę, żeby to dobrze wyglądało, pryskam się nim rano i wieczorem makijaż jest w super stanie. Jest to produkt mocno obciążający, jest to produkt strasznie śmierdzący, bo on pachnie jak jakaś farba, lakier do włosów, taki chemiczny mocno. Więc to nie jest produkt na co dzień, ale przy okazji wielkiego wyjścia, wesela, komunii, można sobie psiknąć z odległości 30 cm.
Można raz na jakiś czas sobie psiknąć.
Rewelacyjnie utrwala cienie, tusze, podkład, pudrę, wszystko. Sprawia, że makijaż jest długotrwały i wodoodporny. Serdecznie Wam polecam, jeżeli macie jakąś okazję. Ja mam akurat taką dużą butlę, ale jest jeszcze taka mniejsza, więc jak ktoś używa tego rzadziej, to serdecznie polecam. Do makijaży ślubnych, dla panien młodych używałam milion razy, także jeżeli chodzi o wielkie wyjścia, dla mnie Kryolan to jest w ogóle bezkonkurencyjny.
Moim kolejnym drugim mistrzem, trzecim mistrzem wielkiego wyjścia jest torebka. To jest taka rzecz banalna, ale muszę wam powiedzieć taką historię, że ja przez długi okres czasu chodziłam w takich małych kopertówkach. Takie wiecie, 10 na 10 centymetrów, to się tak wiecie, brało do ręki i tak wiecie, chodziłam tak z tymi torebeczkami, taka wiecie, paniusia i tak naprawdę w torebce się nic nie mieściło. I jednak stwierdziłam chyba już nawet w tamtym roku, jak były jakieś takie imprezy rodzinne, wesela, śluby i te sprawy, że stwierdziłam, że te małe torebki to się po prostu do niczego nadają, tylko ładnie wyglądają i tyle. A bardzo często było tak, że nie wiem, prosiłam Marcina, żeby mi gdzieś chował do samochodu, weź mi kosmetyczkę schowaj, weź mi schowaj, nie wiem, ładowarka, jakiś mały lakier do włosów, kosmetyki.
Nie ma miejsca.
No w ogóle bez sensu latanie do samochodu, więc stwierdziłam, że już sobie daję spokój z tymi takimi malutkimi torebeczkami. I teraz na przykład moim takim mistrzem kolejnym jest właśnie torebka. Ona jest ciut większa, ma to około 20 tam kilku centymetrów. Wszystko się w niej zmieści, zmieści się do niej spokojnie telefon, zmieści się ładowarka, zmieści się kosmetyczka, wszystko fajnie się zmieści, można sobie zawiesić, kurczę, na stoliku, czy na tym siedzeniu przy stoliku. Wszystko macie schowane w jednym miejscu, pod ręką, nie trzeba latać do samochodu po jakieś tam, nie wiem, rzeczy, poprawki, żeby zrobić, czy coś w tym stylu.
Pod ręką, nie?
Poza tym też często miałam takie przypadki, że brałam im mniejszą torebkę, to często mi jakieś rzeczy wypadały, pieniądze mi wypadały, telefon zgubiłaś w małej torebeczce, a tak biorę ciut większą i u mnie się naprawdę rewelacyjnie sprawdza.
O, telefon zgubić. No.
Polecam Wam.
Ja znowu kosmetycznie będę mówić, bo mam dwie pomadki, które są mistrzami wielkiego wyjścia, to w ogóle bezkonkurencyjne. Pierwsza pomadka to MAC. Nie mam wielkiego wyjścia, ale tak stwierdziłam, że ją nałożę dzisiaj, bo dawno czerwonych ust nie miałam, bo dawno wielkiego wyjścia nie było. W każdym razie Russian Red to jest pomadka matowa. Ja ją mam już, nie wiem, czy ona w ogóle jest nieprzeterminowana. No w każdym razie mam ją już chyba z 2 lata, więc troszeczkę już czasu ją używam.
Nie, ładnie pachnie, tak jak normalnie.
Przepięknie wygląda na ustach, do tego zwykła kreska, czarna sukienka, czy nawet, nie wiem, jakaś biała koszula, bluzka koszulowa, skórzana spódnica.
Wygląda się rewelacyjnie, także matowa pomadka w kolorze czerwonym. To jest mój mistrz wielkiego wyjścia. Jak nie mam na siebie pomysłu, w co się ubrać, czy w co się umalować, czy w ogóle co ze sobą zrobić, to sięgam po tą pomadkę. A jeżeli chodzi o róże, dla osób, które może bardziej róże preferują, to jest pomadka z Rimmela z serii Lasting Finish, jednej z moich ulubionych serii obok Maca, to są bardzo dobre pomadki. A numer to 038 In Vogue, to jest taki bardzo ciemny, może ja trochę odsunę od lamp, bardzo ciemno-różowy kolor, wpadający w taką zgaszoną fuksję, ale bardzo ładnie wygląda na ustach. Jest dosyć trwała, może mniej trwalsza niż MAC, ale pięknie na ustach wygląda, więc jeżeli chodzi o mistrzów ustowych, to te dwa kolory pięknie wyglądają do sukienek, do szpilek, seksownie.
Jeżeli jesteśmy w temacie kosmetyków, powiem Wam, że ja zawsze na imprezę muszę mieć jakieś perfumy. Ja jestem wariatką, wiecie, na parkiecie pierwsza, schodzę ostatnia, szaleję, wiadomo, przy tym się człowiek poci, no i tam zachodzą różne takie nieprzyjemne sytuacje, więc zawsze muszę mieć w torebce jakieś perfumy.
Nieprzyjemne sytuacje.
Znaczy nie lubię nosić perfum na przykład takich pełnowymiarowych, bo na przykład jak idziemy na jakąś imprezę, znaczy no zmieszczyć się zmieszczę, ale ja się boję, że może mi się zbiją, albo gdzieś zgubię, albo cokolwiek gdzieś mi wypadnie.
No zmieszczą się w sumie. Aha. No w sumie tak.
Człowiek na imprezie różne ma takie, wiecie, różne są procenty, człowiek się boi, może coś wypaść i z reguły zawsze biorę sobie takie małe jakieś, wiecie, próbki, albo jakieś takie w malutkich pojemniczkach perfum. Akurat tutaj mam te są z Lancome, dobrze mówię, tak, flakonik, a ten jest tutaj z Clinique'a. Zawsze mam w torebce jakieś małe takie perfumki, bardzo często dostajemy na przykład w Sephorze albo w Douglasie jakieś gratisy i zawsze ja sobie te perfumy właśnie zostawiam na jakieś takie wyjścia, na imprezy, jak tak, żeby po prostu mieć w torebce, odświeżyć się, popsikać, żeby człowiek pachniał zawsze świeżo i pięknie, więc ja zawsze na wielkie wyjścia zabieram sobie jakiś taką mały flakonik perfum.
Jakieś gratisy. Ostatnim mistrzem wielkiego wyjścia są rajstopy w sprayu Sally Hansen. Ja mam akurat kolor Medium Glow.
Ja też mam go. Mhm.
Też ten sam kolor masz.
Tak.
Wodoodporne, przepięknie wyglądają na nogach, ale i na całej skórze. Ja pamiętam, że używałam
Bardzo często, gęsto my się smarujemy całe. Znaczy bez twarzy.
Total Look.
Wiecie, ręce, na przykład jeżeli ktoś ma na przykład problemy z jakimiś wypryskami na ramieniu, czy na przykład na plecach, to jest świetne rozwiązanie, żeby przykryć.
Super sprawa, tak.
Bardzo dobrze się rozprowadza, nie robi plam, nie można sobie tym zrobić żadnej krzywdy, świetnie wygląda, nogi wyszczupla, taki jest połysk, a w ogóle jeszcze też bardzo fajnie wygląda, też wygląda na opalonym ciele, to jeszcze inaczej wygląda.
W ogóle ta skóra się taka staje piękna. To już w ogóle inaczej.
To już jest w ogóle czad, po prostu jednolita skóra, bez żadnych pajączków, bez zaczerwienień, kropeczek, jakichś wyprysków, piękno, pięknie nogi wyglądają.
Tak.
Jest mega trwały i na jakieś takie wyjścia raz na jakiś czas jest super.
Super sprawa.
Ubrań raczej nie brudzi. Nie wiem, na przykład gdyby ktoś na przykład nałożył, załóżmy nie, do białej sukienki nie, bo ja też miałam taką białą sukienkę obciśniętą, ale nie wiem, na przykład jakby było ze spodniami, a też było bez sensu używać na przykład jakiegoś małego.
Do białej sukienki. Nie? W sumie tak. A i w ogóle zmywa się też dobrze. Znaczy nie ma problemu ze zmyciem tego produktu.
Bo to po zwykłym idziecie pod prysznic, myjecie się i produkt się zmywa, także jest super.
Super sprawa, jeżeli macie jakieś większe wyjście w okresie letnim czy nawet jesiennym, chcecie koloru, chcecie błysku, chcecie takiej fajnej, zdrowej, apetycznie wyglądającej skóry, Serdecznie Wam polecam.
Bo to zostawia też połysk, ale nie taki, wiecie, chamski jakiś brokat, tylko takie delikatne, jakbyście wzięli pod światło czy pod słońce, taką delikatne, takie drobinki, wiecie, jakieś, byście wróciły z jakichś czasów na hamowania.
Drobineczki takie, satynka taka. Super sprawa, jeżeli jeszcze nie macie, polecam, to kosztuje coś około 30 zł, ale nie kupujcie w drogeriach, gdzieś w Rossmannie, na necie.
Absolutnie nie, tylko na jakiś, w necie, tak,
Na jakichś stronach internetowych, coś w tym stylu.
bo to są dużo tańsze.
Tak.
Bo jeszcze moim ostatnim mistrzem wielkiego wyjścia są bibułki. Ja bibułki na co dzień absolutnie nie używam, jakoś tak nigdy nie potrzebuję. Jednak na imprezę jak już idę, to wiecie, czasami jak idziemy na imprezę, no to jednak człowiek się wyszykuje, zrobi sobie piękny makijaż, staranny, wszystko musi być dopracowane, piękne włosy, wszystko.
Mhm.
I na przykład tak jak ja mówiłam na początku, że jestem wariatką, więc ja uwielbiam tańczyć, wiecie, tutaj impreza. No tak już mam ten makijaż, to też, wiecie, nie chcę go tak naprawdę zniszczyć, po prostu nakładając kolejnej warstwy. Ja mam takie bibułki z Inglota, one są już naprawdę bardzo stare, bo ja używam je raz na jakiś czas.
One takie są fajne silikonowe, takie trochę inne niż zwykłe, nie?
Tak, i wiecie, i zawsze jak idziemy tam się przepudrować nosek, to ja na przykład nie nakładam kolejnej warstwy makijażu, no też sobie właśnie wzięłam dwie, tylko delikatnie sobie bibułki odsączam sebum z twarzy i to po prostu jakoś mam, wiecie, odświeżam makijaż, to jakoś fajnie wszystko wygląda, nie nakładam kolejnej warstwy, bo też mi trochę szkoda makijażu, bo tyle pracy w to włożyłam.
Takie są... O, dwie są. Czyli lepiej w sumie od tym niż...
Lepiej odsączyć i ewentualnie troszkę przypudrować, jak już to się odsączy, ale nie nakładać kolejnej warstwy podkładu, czy tam pudru, no bo to bez sensu.
Dobrze, moi drodzy, jeżeli chodzi o mistrzów wielkiego wyjścia, to już jest wszystko. Byli mistrzowie makijażu, teraz mistrzowie wielkiego wyjścia.
Byli mistrzowie wyjścia i teraz może jakiegoś takiego dnia normalnego?
Co teraz będzie? Czyli mistrzowie dnia codziennego.
Mówię, dnia codziennego.
O, to może być ciekawe. Ciekawe, co wymyślimy.
Będzie w następnym tygodniu albo za 2 tygodnie, tak żeby też nie było tego codziennie, ale zrobimy, na pewno.
Ciekawe może być. Spoko film w sumie. Zrobimy.
Jeżeli macie jakieś pomysły, piszcie na dole, bo ostatnio też napisaliście, także wszystko już mamy zanotowane, już jest lista filmów do nagrania i widzimy się w kolejnym filmie.
Tak, tak, wszystko jest.
Żegnamy Was serdecznie.
Pa!
Pa!